Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja oczywiście jestem Rosso, no i witajcie w kolejnym Build Guide. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Heizou, czyli już o dosyć, powiedzmy, starszej postaci, która jest Catalyst Userem, Anemo Catalyst Userem oraz posiada 4 gwiazdki. Ostatnio sobie go zbudowałem i jest bardzo przyjemny w ogrywaniu i jest moim zdaniem jedną z najlepszych aktualnie Anemo postaci i jedną z najlepszych czterogwiazdkowych postaci pod kątem zadawania obrażeń. Dlatego dzisiaj sobie o nim porozmawiamy, a jeszcze zanim zaczniemy, to zapraszam oczywiście na strumyki w poniedziałki, wtorki, czwartki, soboty od godziny 18 na Twitchu. Linki macie w opisie. Heizou, mimo że jest Catalyst userem, to jego normal ataki różnią się od tych, które widzieliśmy wcześniej. Wykonuje on serię uderzeń, wykorzystując do tego swoje kończyny, tak, czyli ręce i nogi, a jako że używa Catalystu, to wszystkie posiadają Anemo Infusion. Jego Elemental Skill pozwala wyprowadzić uderzenie, które zada potężne obrażenia od Anemo. Możemy przycisnąć lub przytrzymać umiejętność. Przytrzymanie pozwoli nam naładować staki na umiejętności do maksymalnie 4 i wykręcić jeszcze większe obrażenia. Jednak biorąc pod uwagę pasywkę, która pozwala nam ładować staki robiąc swirla, to nie ma większego powodu, dla którego warto marnować czas na ładowanie umiejętności, kiedy swirl może nam narzucić maksymalną ilość staków i wypuścić naładowany cios bez konieczności ładowania. Każdy stack zwiększy obrażenia naszego Elemental Skilla o jakąś wartość procentową zależną od naszego poziomu, a kiedy będziemy posiadać maksymalną ilość stacków, uzyskamy efekt Conviction, który, mówiąc bardzo prosto, po prostu zwiększy potencjał naszego Elemental Skilla, czyli zada on większe obrażenia i będzie działał na większym obszarze. Burst naszego Heizou sprawia, że wybijamy się w powietrze i wykonujemy kopnięcie, grupując mniejszych przeciwników w obszarze działania. Niestety te grupowanie nie działa na większe mobki, przez co odstaje od reszty Anemo supportów pod tym względem, szczególnie jeśli nie posiadamy C2. Kiedy kopniemy przeciwnika, który ma na sobie efekt Hydro, Pyro, Elektro, Cryo, to zadamy dodatkową porcję obrażeń poprzez wybuch, który powstanie. Skalowanie umiejętności jest stosunkowo wysokie, jednak nie aż tak wielkie jak w przypadku Elemental Skilla. Cooldown wynosi zaledwie 12 sekund, a koszt bursta to 40 jednostek energii, przez co nie musimy się martwić o Energy Recharge na naszej postaci. Talent z pierwszego ascendu pozwala ładować staki na Elemental Skillu, kiedy swirlujemy przeciwników, o czym wspominałem wcześniej. Pozwala to na sprawniejsze używanie Elemental Skilla bez konieczności ładowania umiejętności, gdyż ta z pełnymi stakami zostanie wypuszczona automatycznie po kliknięciu. Talent z czwartego ascendu pozwala zwiększyć o 80 jednostek Elemental Mastery wszystkich członków drużyny oprócz Heizou, kiedy nasz Elemental Skill uderzy w przeciwnika. Kolejność ulepszania wygląda następująco. Jako że nasz Elemental Skill jest naprawdę potężny, to chcemy go ulepszyć jako pierwszy. Następnie ulepszamy Normal Attack i później nasz Burst. Jeśli korzystamy z Heizou jako raczej supporta i przełączamy się na niego, żeby wypuścić Elemental Skill i Burst, to możecie odwrócić kolejność i Normal Attack ulepszyć na samym końcu.
Jeśli chodzi o bronię na naszego Heizou, no to mam tutaj dla Was kilka propozycji. Zaczynając od pięciogwiazdkowych opcji, tutaj mamy tak naprawdę bardzo prosty wybór, a mianowicie jeżeli macie jakikolwiek ofensywny catalyst pięciogwiazdkowy, czyli Lost Prayera, Skyward Atlas, Memory of Dust czy Kagura's Verity, możecie użyć czegokolwiek na nim tak naprawdę. Wszystko będzie działać, więc jeżeli macie cokolwiek z tej czwórki, możecie mu dać, chyba że jakaś inna postać wam tego używa, no to a możecie po prostu dać mu jakąś czterogwiazdkową opcję, bo czterogwiazdkowe opcje są również bardzo dobrze. A jeśli o nich mowa, no to przed szereg wysuwa się oczywiście The Widsith. The Widsith, czyli chyba najlepsza czterogwiazdkowa broń pod kątem obrażeń w grze. Mamy tutaj crit damage na substacie, stosunkowo dobry base attack i pasywkę, która zwiększa nasz atak, nasz elemental damage lub elemental mastery, w zależności od refinementu, o dosyć spore liczby. Więc Widsith będzie na pewno świetną opcją, a mniej więcej ex aequo tutaj mamy Solar Pearl, który jest niestety raczej bronią premium, bo możemy go zdobyć z Battle Passa, gwarantuje on crit rate zaś na substacie i również dosyć dobry base attack. Jest to broń, która powoduje, że łatwiej jest na pewno zbudować Heizou, ze względu na to, że gwarantuje on crit rate na chyba 27% na maksymalnym levelu. No i pasywkę, która zwiększa obrażenia od naszego Elemental Skilla oraz Bursta, kiedy używamy normal ataków, oraz vice versa, obrażenia od naszych normal ataków, kiedy używamy Elemental Skilla oraz Bursta. Chyba dobrze powiedziałem, nie wiem, czy się nie pomieszałem, ale wiecie, o co chodzi, macie napisane tutaj. Te dwie opcje są najlepsze, w zależności od tego, czego bardziej potrzebujecie. Jeżeli macie dużo crit rate'u, dajcie mu Widsitha, jeżeli macie dużo crit damage'u, dajcie mu Solar Pearl. Jeżeli nie macie Solar Pearl, to dajcie mu Widsitha, jeżeli nie macie Widsitha, dajcie mu Solar Pearl, jeżeli możecie sobie na to pozwolić. Także obie bronie będą na pewno bardzo dobre, chociaż sądzę, że Widsith jest w stanie potem pod kątem obrażeń przeskoczyć dosyć sporo Perłę w tym przypadku. Kolejną opcją jest Sacrificial Fragments, które gwarantuje Elemental Mastery na substacie oraz również dosyć dobry base attack. Jest to najlepsza opcja, jeżeli budujemy Heizou pod Elemental Mastery. I jeszcze przy okazji mamy tutaj opcję zresetowania cooldownu na naszym Elemental Skillu, co jest bardzo wygodne, muszę przyznać. No i oprócz tego, słuchajcie, nie ma sensu używać jakiegokolwiek innego katalysta, czy to jest trzygwiazdkowy, czy to jest czterogwiazdkowy, gdyż mamy bardzo dobrą opcję do stworzenia totalnie, no dobra, może nie za darmo, bo kosztuje to wasz czas, ale mamy opcję stworzenia bardzo dobrej broni u Kowala, a mianowicie jest to Mappa Mare, która gwarantuje Elemental Mastery na substacie, base attack również powiedzmy, że dobry i zwiększenie naszego Elemental Damage'a o 8% na refinemencie pierwszym, kiedy triggerujemy reakcję. A jako że jesteśmy swirlerem, no to będziemy te reakcje tworzyć praktycznie ciągle, bo swirlujemy, więc te reakcje będą cały, to jest też reakcja, więc będziemy mieć tą pasywkę cały czas naładowaną. Możemy mieć maksymalnie dwie staki i ten bonus będzie trwał przez 10 sekund. Na kolejnych refinementach oczywiście ten bonus będzie się zwiększał.
Czyli mamy już na drugim refinemencie 10%, więc te obrażenia będą większe. Więc jeżeli nie macie żadnej z tych opcji, którą Wam tutaj przedstawiłem, to Mappa Mare będzie zdecydowanie najlepszym motywem. Jeśli chodzi o konstelację, no to postaram się Wam to wytłumaczyć najprościej, jak się da. C1. Przez 5 sekund po wybraniu Heizou jego normal attack speed jest zwiększony o 15% oraz otrzymuje jeden stack na swoim elemental skillu. Efekt może być aktywowany raz na 10 sekund. C2. Grupowanie na burście jest lepsze, mocniejsze, wydajniejsze, jakiekolwiek, a czas trwania zostaje zwiększony o sekundę. C3. Dostajemy plus 3 levele do elemental skilla. C4. Eksplozje wywołane kontaktem z Pyro, Electro, Hydro lub Cryo w naszym burście wygenerują 9 jednostek energii dla naszego Heizou i każdy dodatkowy wybuch wygeneruje jeszcze 1,5 energii do maksymalnie 13,5 jednostek. C5 plus 3 levele do bursta, no i C6 każdy posiadany stack na Elemental Skillu zwiększy jego crit rate o 4%, a kiedy posiadamy maksymalną ilość stacków, cooldown skilla, przepraszam, crit damage skilla zostanie zwiększony o 32%. No dobrze, jeśli chodzi o artefakty, sprawa wygląda tutaj w następujący sposób. Możemy dać mu pełnego Viridescenta, głównie z tego względu, że rolą Heizou jest bycie enablerem, driverem, czyli wykorzystujemy go w konkretnych kompozycjach drużyn, które bazują na reakcjach. Mamy tutaj na przykład drużynę pod Electrocharge, mamy tutaj na przykład Taser Comp, czy drużynę pod Xiangling, czyli taki mini national. Chodzi tutaj głównie o powtarzanie reakcji i dawanie możliwości zwiększenia obrażeń całej naszej drużyny. To wygląda w ten sposób, że po prostu wykorzystujemy go w drużynach, gdzie reszta postaci odpala swoje bursty i elemental skille i one działają sobie w tle, a przez cały czas trwania tych umiejętności nasz Heizou jest na polu walki i powtarza wszystkie te reakcje, swirlując je przy okazji, zwiększając obrażenia z każdego elementu. Dlatego pełny Viridescent będzie tutaj najlepszą opcją, głównie z tego względu, że nie dość, że zwiększamy obrażenia naszego Heizou przez bonus do Anemo Damage'u z dwuczęściowego setu, to jeszcze przy okazji zwiększamy obrażenia od Swirla oraz zmniejszamy elemental resy przeciwników, bazując na tym, jaki element zeswirlujemy. Nieważne, czy budujemy go pod Elemental Mastery, czy budujemy go pod Crit Rate i Crit Damage, ten set będzie na pewno dobrze działał. Drugą opcją jest zbudowanie go dokładnie w ten sam sposób, jak budujemy Xiao, czyli łączymy dwuczęściowy set Viridescenta z dwuczęściowym setem pod atak procentowy, czyli na przykład z Gladiatorem, czy Shimenawą, czy innymi setami, które gwarantują dokładnie ten bonus. Tutaj polecałbym używać tego setu, tego łączonego setu wyłącznie, kiedy budujemy Heizou pod crit, gdyż build pod Elemental Mastery na pewno lepiej będzie się spisywał w pełnym Viridescencie. Jeżeli nie macie oczywiście możliwości zbudowania pełnego Viridescentu, no to ten te połączenie tych dwóch setów będzie dobre, jednak ja osobiście polecałbym tego nie robić, polecałbym go zbudować pod pełnego Viridescenta, głównie z tego względu, że tutaj przy okazji nie tylko nasz Heizou z tego skorzysta, a jeszcze i przy okazji cała drużyna. Jeśli dopiero zaczynacie grę, nie macie 45 AR-ki, no to polecałbym mu dać pełnego instruktora, żeby zrobić z niego takiego, powiedzmy, supporta i zwiększyć Elemental Mastery całej naszej drużyny, wtedy na pewno będzie się również dobrze spisywał. Jeśli chodzi o main staty, no to tutaj mamy dwie opcje, w zależności od tego, czy budujemy go pod kryta, czy budujemy go pod Elemental Mastery. Jeżeli budujemy go pod Elemental Mastery, to dokładnie na każdej części artefaktów, jaki macie, chcecie mieć Elemental Mastery, czyli na sancach, na goblecie i na circlecie. A jeśli chodzi o substaty, no to tutaj możecie mieć tak naprawdę cokolwiek. Możecie dać mu Elemental, Jezu, przepraszam, możecie dać mu Energy Recharge, Elemental Mastery na kwiatku i na piórku, Energy Recharge, atak procentowy, crit rate, crit damage, nie ma to większego znaczenia. Ja osobiście preferuję tutaj w takim momencie dawać mu jak najwięcej crit rate'u oraz crit damage'u, głównie z tego względu, że nawet jeżeli Elemental Mastery nasze reakcje, nasz swirl nie krytuje, no to nasz Elemental Skill oraz nasz Burst będzie krytował, dlatego lepiej zwiększyć mu crit rate, żeby z tego Elemental Skilla, Elemental Bursta mieć jak największe obrażenia, dlatego polecałbym zainwestować w tym przypadku w crit rate przede wszystkim, następnie crit damage, potem jakiś atak procentowy na substatach, żebyście mogli jak najwięcej potencjalnych obrażeń wyciągnąć z waszego Heizou. Jeśli chodzi o typowy build pod kryta, no to tutaj chcecie mieć atak procentowy na sancach, na goblecie chcecie mieć Anemo Damage bonus, no i na circlecie crit rate lub crit damage w zależności od tego, czego macie mniej. A jeśli chodzi o substaty, no to przede wszystkim chcecie wykręcić jak najwięcej crit rate'u, żeby osiągnąć minimum te 50% szans na zadanie krytyka, plus potem chcecie oczywiście zwiększyć jak najwięcej crit damage'u, żeby jak największy mnożnik mieć i potem dajecie albo atak procentowy, albo Elemental Mastery. Obie opcje będą tutaj bardzo dobre. No dobrze, jeśli chodzi o drużyny, no to tutaj mamy paradoksalnie dosyć prostą sprawę po raz kolejny. Heizou jest driverem, jest enablerem, który zadaje dosyć potężne obrażenia. Niestety jest supportem, który odstaje od reszty supportów z tej kategorii, czyli na przykład od Sucrose, czy nawet od Kazuhy. Jednak jest w stanie zadawać dosyć spore właśnie obrażenia, tak jak wspomniałem wcześniej, kosztem też mniejszego grupowania przeciwników. Dlatego wykorzystujemy go raczej w konkretnych kompozycjach drużyn, przynajmniej ja tak robię, gdyż w innych drużynach, gdzie wykorzystujemy postać Anemo do typowo supportowania reszty drużyny, mamy tutaj zdecydowanie lepsze opcje, właśnie tak jak wspomniałem wcześniej, Kazuhę czy na przykład Sucrose. Dlatego Heizou jest naszym enablerem, naszym driverem, naszym damage dealerem, który przy okazji jest w stanie sobie bardzo ładnie swirlować reakcje. I w tym przypadku mam do zaproponowania dla Was kilka drużyn.
Zacznijmy sobie od typowej drużyny pod Electro Charge, czyli wrzucamy sobie naszą postać Elektro, naszą główną postać Elektro, naszą główną postać Hydro i mamy Flex Spota. Możemy dać tutaj sobie Yelan lub możemy dać tutaj tak naprawdę jakąkolwiek inną postać. Oczywiście ta drużyna może wyglądać w jakikolwiek inny sposób. Możecie dać Beidou zamiast Fiszki, możecie dać Raiden zamiast Fiszki, możecie dać Kuki zamiast Xingqiu, możecie dać Candace, Barbarę, Kokomi, tak samo w przypadku Yelan. Nie ma to większego znaczenia. Drugą drużyną, która jest bardzo podobna, jest Taser Comp. I tutaj jedna rzecz, która się zmienia, to to, że zamiast Yelan, czyli w naszym flex spocie, dajemy inną postać Elektro. I w tym przypadku no, najlepszą opcją jest danie tutaj Beidou. Możecie dać tutaj jaką inną po raz kolejny postać Elektro, czyli możecie dać Raiden, możecie dać Kuki, możecie dać jakiegokolwiek healera do jakiejkolwiek drużyny, którą wam tutaj przedstawię, jednak musicie pamiętać o tym, że wasze obrażenia nie będą tak wysokie jak w przypadku tego właśnie konkretnego teamu. Xingqiu jest tutaj bardzo ważny, gdyż on gwarantuje nam pasywne leczenie, powiedzmy, bazując na jego HP, no i redukcję obrażeń, podobnie jak Beidou również dzięki swojemu C1 gwarantuje nam tarczę oraz redukcję obrażeń na swoim burście, no a Fiszka jest po prostu totalnym powerhouse'em, więc ona jest tutaj najlepszą opcją. To jest najlepszy taser comp, jaki możecie sobie stworzyć. Kolejną opcją jest używanie podstawy do Electrocharge'a i Taser Compu, ale na przykład z jakimś tutaj konkretnym supportem. Jeżeli używacie Heizou jeżeli chcecie z niego zrobić konkretnego damage dealera, no to możecie dać mu tutaj na przykład Benecika. Jeżeli obawiacie się o swoją przeżywalność, możecie tutaj dać zamiast Bennetta Zhongliego, również będzie to się bardzo dobrze spisywać. Zamiast Zhongliego możecie dać tutaj Dionkę, będziecie mieć większe Elemental Mastery dla swojego Heizou, będziecie mieć przy okazji tarczę i będziecie mieć przy okazji bardzo, bardzo dobrego heala, gdzie jeszcze dodatkowo będziecie mieć tutaj małego freeza dzięki swojemu Xingqiu. Kolejną drużyną jest drużyna pod Xiangling, czyli taki powiedzmy Heizou National, troszkę taki National, który powiedzmy, że nie jest w 100% Nationalem. Czyli macie Xiangling, macie Bennetta i macie Xingqiu. To jest konkretna drużyna, która zawsze działa praktycznie w ten sam sposób. National by wyglądał w ten sposób, że zamiast Heizou byście mieli tu jakąś postać Elektro, ale nieważne. Również bardzo dobra opcja, Bennett, który was leczy, który przy okazji zwiększa obrażenia całej waszej drużyny. Xiangling, która oczywiście zadaje przepotężne obrażenia waporazując z Xingqiu, no i macie Heizou do swirlowania wszystkiego. I na samym końcu jeszcze przy okazji mam drużynę, którą możecie używać, która jest bardzo specyficzna, nie jest aż tak dobra pod kątem obrażeń jak te, które wam przedstawiłem. Jednak jest to totalny, typowy freeze comp z quick swapem, czyli dajecie sobie jakąś postać hydro, dajecie sobie dwie postaci cryo, czyli Waszego głównego aplikatora Hydro, no i waszych quick swapów, na których będziecie się co chwilę przełączać, będziecie freezować i będziecie się przełączać na Heizou, żeby wszystko ładnie sobie swirlować. Więc w ten sposób to wygląda. Jeżeli używacie jakichś konkretnych kompozycji drużyn z Heizou, to napiszcie w komentarzach, na pewno ktoś z tego skorzysta. Ja nie jestem w stanie wam wszystkiego tutaj pokazać, bo tych opcji jest jeszcze kilka. Więc jeżeli macie coś swojego, piszcie w komentarzach, na pewno ktoś sobie poczyta, na pewno ktoś skorzysta. No i to by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcineczek wam się podobał. Jeżeli o czymś zapomniałem, to napiszcie w komentarzach, bo jest taka szansa. Ja się Heizou bardzo dobrze bawię, jestem aż zaskoczony, jak on działa. Nie jestem w stanie go, nie ulepszyłem go w 100% jeszcze, bo brakło mi mory i brakło mi materiałów, ale biorę się za to na następnych strumykach, także będziemy sobie nim grać. Jeżeli będzie taka okazja, to będę nim robił najprawdopodobniej Abyssa za niedługo. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to wejdźcie na moje strumyki w poniedziałki, wtorki, czwartki, soboty od godziny 18, a jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi powiadomieniami, no to wejdźcie sobie na Discorda, wtedy was nic nie ominie. A z mojej strony to tyle, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę, szerokości i do usłyszenia.